Próżność jako cecha charakteru została opisana przez ludzi w starożytności. Dziś każdy wie, że jest to niepożądana cecha jednostki, która nie jest akceptowana przez społeczeństwo. Taka osoba pragnie uznania wszędzie, a także chwali się każdym ze swoich działań. Istnieje opisana wada wśród przedstawicieli różnych warstw społecznych, a społeczności religijne jej nie uniknęły. Na przykład w chrześcijaństwie próżni ludzie są w stanie znaleźć powód do pochwały w pokorze, co prowadzi do osobistej degradacji. Zamiast samorozwoju zyskują sposób na oszukiwanie samych siebie i upokarzanie otaczających ich osób. Definicja pojęcia. Każdy członek społeczeństwa pragnie dobrze wyglądać w oczach innych. Prostym sposobem na osiągnięcie tego jest dbanie o reputację i wygląd. W tym samym celu osoba poświęca czas na samorozwój. Psychologia wpisuje takie działania w ramy normalnego zachowania. Niektóre osoby robią jednak wszystko, co w ich mocy, by być postrzeganymi przez społeczeństwo jako idealne. Próżność to nadmierne pragnienie, by w oczach innych wyglądać lepiej niż w rzeczywistości. Eksperci utożsamiają znaczenie tego słowa z dumą i arogancją. Z biegiem czasu osoba będzie potrzebowała ciągłej gloryfikacji nie tylko w pracy, ale także w domu. Próżność jest często spotykana w życiu codziennym, ale nie wszyscy ludzie potrafią ją wyjaśnić prostymi słowami. W wielu kolektywach znajdzie się osoba, która pilnie ukrywa swoje niedociągnięcia i nie toleruje krytyki, ale wyolbrzymianie osiągnięć i pochwał przynosi mu prawdziwą przyjemność. Próżny przedstawiciel społeczeństwa stara się otaczać wielbicielami, aby wyglądać korzystniej na ich tle. Bezsensowna próżność zapewnia niezasłużone komplementy. Im więcej zarozumiałości ma dana osoba, tym bardziej potrzebuje poklasku i podziwu każdego dnia. Co ciekawe, pragnienie czci ma wiele wspólnego z chorobą gwiazd. Znaki. Ważne jest, aby zrozumieć, co oznacza próżność w życiu codziennym. To rozsądne, że dobry pracownik chce zyskać szacunek w sferze zawodowej. Każdy marzy o byciu docenionym za swoje wysiłki. Ważne jest, aby zrozumieć, czym jest próżność i wyznaczyć mentalną granicę między normalnym zachowaniem a niezasłużonym pragnieniem pochlebstw. Próżną osobę można rozpoznać w zespole po następujących oznakach. Bolesna reakcja na krytykę, pragnienie bycia w centrum uwagi, samopotwierdzenie poprzez upokarzanie innych. Jeśli weźmiemy pod uwagę krótką definicję próżności, jest to właśnie patologiczne zamiłowanie do pochlebstw. Jednocześnie osoba reaguje agresywnie nawet na konstruktywną krytykę pod swoim adresem, a niechcianych ludzi po prostu upokarza. Pochlebca nigdy nie przegapi okazji, aby wskazać wadę innej osobie. Dużo gadania i mało działania, Tak społeczeństwo charakteryzuje próżnych ludzi. Nie są leniwi, aby opowiedzieć każdemu słuchaczowi o swoich osiągnięciach i robią dobre uczynki tylko ze względu na uznanie. Kolejną nieodzowną oznaką aroganckiej osobowości jest aroganckie zachowanie. Nieodpowiednia ocena własnych umiejętności i uzależnienie od pochwał prowadzą do tego, że w praktyce taka osoba nie przynosi prawie żadnych korzyści. W skrajnych przypadkach używa kłamstw, aby karmić się pochlebstwami i szukać zysku. Jednak osoba pyskata charakteryzuje się słabością psychiczną, a najgorszą karą dla niej jest utrata reputacji. Przyczyny. Badając próżność i wyjaśniając, czym ona jest, psychologowie udowodnili rolę dzieciństwa w kształtowaniu się znanej wady. To właśnie w młodym wieku kształtuje się poczucie własnej wartości dziecka. Wielu rodziców przekonuje swoje dzieci o ich wyjątkowości. Specjaliści zidentyfikowali również inne przyczyny nieprawidłowych zachowań: sytuacja konfliktowa, niezadowolenie z siebie, nadmierne pochwały. Biorąc pod uwagę oznaki próżności, można zauważyć, że wewnętrzny konflikt prowadzi do oszukiwania samego siebie. Osoba przekazuje to, co pożądane, za prawdziwe, a także przekonuje o tym innych. Spędza swoje życie na utrzymywaniu fałszywego wizerunku, ponieważ jednostka jest napędzana przez niezadowolenie z siebie. Próżność nie zawsze jest wynikiem nadmiernego chwalenia dziecka przez krewnych. Nauczyciele szkolni są również skłonni skupiać uwagę ucznia na zwycięstwach w olimpiadach lub konkursach. Istnieją również przeciwne przykłady, gdy rodzice i nauczyciele upokorzyli osobę w dzieciństwie, co doprowadziło do przecenienia własnej osobowości. Czasami psychologowie nazywają przyczynę powstawania próżności protestem. Kiedy dziecko jest stale karcone za złe oceny i zachowanie, w dorosłym życiu stara się to zrekompensować. Arogancja i pycha, tym właśnie jest próżność. Jak pozbyć się próżności? Definicja próżności sprowadza się do tego, że wada ta nikogo nie zdobi. Powinieneś spróbować pozbyć się opisanej cechy charakteru. Psychologowie radzą dziś przestrzegać następujących zasad: kontrola własnego zdania, aktywne słuchanie rozmówcy. Mówiąc prościej, mów mniej o sobie. Powiedz swoim kolegom lub znajomym dokładnie tyle, ile jest od ciebie wymagane. Nie staraj się komentować wszystkiego, co dzieje się wokół ciebie. Każde słowo powinno być odpowiednie, ponieważ mądra osoba zawsze uważnie słucha rozmówcy. Zastanów się, co próżność oznacza dla ciebie osobiście. Zagłębiając się w znaczenie tego słowa, przestań sugerować swoją wyłączność. Prawdziwy talent nie potrzebuje reklamy, a ciągła krytyka innych nieuchronnie prowadzi do tego, że społeczeństwo zaczyna nienawidzić zuchwałej osoby. Nie wahaj się poprosić krewnych o odpowiednią krytykę. Nie ma nic strasznego w osądzie oceniającym, więc staraj się normalnie reagować na zalecenia. Przemyślenie motywów działania pomoże stać się lepszym. Wreszcie pozbyć się arogancji pomoże skonsultować się z psychoterapeutą. Przykłady próżności.
Wiele osób zna przykłady z życia dotyczące próżności. Pycha, zarozumiałość, arogancja, pycha lub choroba gwiazdy, wszystko to będzie oznaczać cechę charakteru osoby z nieadekwatną samooceną. Tak więc student, któremu łatwo było się uczyć, w nowym zespole jest w pełni przekonany, że przewyższy innych. Definicja choroby gwiazdy dotyka ludzi sukcesu, którzy mają obsesję na punkcie własnej wyłączności. Nawet po utracie dawnej popularności taka osoba będzie naśladować samorozwój, angażować się w konflikty i wykazywać pogardliwy stosunek do społeczeństwa. Co ciekawe, chrześcijaństwo badało znaczenie próżności od niepamiętnych czasów. Według tej religii próżna osoba to taka, która za wszelką cenę chce kupić aprobatę społeczeństwa. Jest w stanie porzucić swoich rodziców, jeśli jest to konieczne, aby być chwalonym. Kiedy pochlebstwa się kończą, próżna osobowość szuka pochwał nawet w niskich sferach. Wada polega na tym, że tylko poprzez oderwanie się od dobrych uczynków i myśli człowiek staje się niegodny. Swoim zachowaniem poniża tylko siebie. Wyrzekając się próżności, przedstawiciel społeczeństwa jest w stanie przyjąć dobro do swojego domu i duszy. Wniosek. Dla próżnej osoby wydaje się, że jest to nieistotna cecha charakteru, która wraz z jego arogancją nie przeszkadza w komunikacji z przyjaciółmi. Ale potajemnie ludzie nie lubią osoby z niewystarczającą samooceną. Być osobą odnoszącą sukcesy i szanowaną, nie oznacza stać się arogancką osobowością. Przy odpowiednim podejściu można pozbyć się niedoboru i jednocześnie zachować szacunek innych. Pomocny artykuł. Ocen 5,5. Liczba ocen 1.